Witajcie widzowie w niedzielne popołudnie. Mamy godzinę 16. Ja zaraz widzę się ze znajomym na Lucky Trade na Shiny Rayquazę. Tego sobie zaczniemy prawdopodobnie odcinek i muszę jeszcze zrobić ścieżkę do misji na 73 poziom. Mam też do przetransferowania bardzo dużą ilość Pokemonów, ponieważ teraz w tej przepustce halloweenowej jest bonus 3 razy więcej candy za transfer. Pozwólcie, że sobie siądę. Oraz jest też większa szansa na XL-kę. W sumie to zróbmy sobie to teraz. Pokażę Wam, jak wygląda. Tak, transfer. Gdzie on jest? Frustration. Transfer. 116 Pokemonów. I najbardziej mi tutaj ciekawią Rayquazy. W sumie dobra, zróbmy to tak. Zaznaczmy sobie wszystkie te Rayquazy. O Boże, one muszę im jeszcze pozdejmować te gwiazdki. 3 candy za jedną, to jest kurde, to nawet chyba Shiny się opłaca stransferować. Ja no oczywiście Shiny zostawiam. Mam nadzieję, że uda mi się wszystkie te słabe Rayquazy przetradować, bo to musiałbym złoty kapselek dostać, żeby chociaż jedna z nich była użyteczna, bo bez tego to po prostu są mega, mega słabe. Dobra, mamy tutaj zaznaczone 42 Rayquazy. Jestem ciekawy najbardziej, ile poleci oczywiście XL-ek. No bo ze zwykłymi candy to nie ma jakiegoś tak super problemu. Rare candy się używa, tego dużo leci. Dobra, lecimy. 42, kurde, no jakby dziwnie się czuję usuwając te Rayquazy. Na pewno wszystkie są słabe, transferujemy. 117 XL-ek? Co? What? Czemu dostałem tak dużo XL-ek? Wow, jestem trochę w szoku. Czyli to musiało mi polecieć po 3 prawie z jednego. Niesamowite. Dobra. Słuchajcie, kolejna rzecz, jaką wam jeszcze pokażę, zanim mój znajomy przyjdzie. Tradowałem się z Marią na Lucky Trade Days. Poleciało mi kilka Lucky Pokemonów, sprawdźmy sobie je od razu. Ogólnie przetradowaliśmy 50 boxów. Bałem się, że przebiję limit, a będę potrzebował przecież jednego trade'a, żeby teraz zrobić. I tutaj tak naprawdę Absol, od Absola zaczęliśmy. No nic, zobaczmy. Sinistea, Sinistea, Squirtle, Magmar też taki średni. Ogólnie dowiedziałem się, że Sinistea występuje w tej takiej wersji antycznej jakiejś i rozpoznać ją można po tym, że potrzeba na nią 200 cukierków na ewolucję, więc jak macie taką Ej, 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 ej. Dobra, to się nie dzieje. Złapałem kolejną setę z trade'a, która nie była lucky trade'em. Nie wiem, jakby dajcie znać, czy wy mieliście kiedyś takiego trade'a. No na pewno mieliście, skoro ja miałem. Ja ostatnio złapałem tak Camperupta, to było dosłownie miesiąc temu i teraz łapię kolejną setę z trade'a, który nie jest lucky trade'em. Wow, ej, w ogóle to jest ciekawe, bo myślałem sobie o takim lucky Snorlaxie i co prawda dostałem nie lucky, ale setę, więc fajnie. Dawno nie robiłem tego, więc podbiję jeszcze gyma, wsadzę sobie tutaj Poxa, żeby wiedzieli, kto tutaj rządzi na tym rejonie. Zanim przejdziemy do trade'a, ja sobie jeszcze zrobię kilometr, żeby wykluć to jajko daily incensowe, bo będę marzł po prostu w jednym miejscu, więc słyszymy się na wykluwaniu jajka. I przed wami jajeczko, nie wiem, bardzo mi się podoba to jajko, fajny jest ten system, że mamy to darmowe jajko. Bardzo się cieszę, bo wiem, że z czasem prawdopodobnie te jajka będą zmieniać. Może dadzą tam kiedyś jakieś legendy, daliby takie jajko, co się wykluwa 100 km, ale jest tam jakaś legenda. Dobra, może to trochę za dużo. A i ten w ogóle post, który poleciał, całkiem fajny IV, więc sobie go zostawiam. I zaraz będziemy tradować. Jak wam mówiłem, spotykam się ze znajomym, z którym się będę zaraz tradował i patrzcie, jakiego mi gifta przyniósł. Polska karta, Bizela.
No rozumiecie, że to jest po polsku? W życiu nie widziałem polskiej karty w ogóle, więc mega dziękuję i super pamiątka będzie. Trade za nami. No jak widzicie po mnie samopoczucie i energia, no niestety kolejna Shiny Rayquaza, coś takiego. Słuchajcie, zróbmy tak, sprawdźmy jeszcze, ile tych Rayquaz nam zostało do... Ej, czemu mam 9? Aha, bo ja tobie dałem Zaciana, mówię, skąd mam jedną gratis? No nic, mam jeszcze kilka sztuk na wymianę, więc będę polował na ludzi, którzy mają pewnego Lucky Trade'a i jakąś Rayquazę na wymianę i tyle. Ja dałem ogólnie znajomemu Shiny Zaciana, poleciał mu full atak, full defensywa i ostatnia statystyka niepełna, ale na kapselka to jakby chciał, to ma Shando, więc super sprawa. Teraz sobie robię ścieżkę do misji na level, a potem tam na samej górze mamy zaplanowanego Genesecta, więc pewnie się będziemy słyszeć na Shiny Checku Genesecta. Zobaczcie w ogóle to 16:40, no nie widać tego na kamerze, ale jest już taki półmrok, że to jest po prostu szok. Mamy tutaj Raida, Jarl, Ewelinka, Incognito, zawsze mam problem z przeczytaniem swojego niku, nie wiem czemu. O, Kosior, Pykens, Szczuro, dziękuję wam wszystkim za dołączenie, niech Shiny będzie z wami. Dobra, i jeszcze w międzyczasie doszło kilka osób, w sumie to dwie. Manymon 873 i Rafał Algo. Też wam dziękuję bardzo za dołączenie. Słyszymy się na Shiny Checku. W ten, jak to powiedzieć, jesienny, ciemny wieczór. <laughs> Ale jest taki fajny klimacik, taki półmrok.
No jest.
Tam jakaś knajpka. Dobra, robimy rajda. No powiem wam tak, że Genesect w tyle osób, no to mega szybko przeszedł. Kamy sobie wszystko i... Dobra, ry. Tak. Niestety nie. Witajcie widzowie, mała podróż w czasie, jest już dzisiaj wtorek.
Cześć, to Zajęczak.
Nikt nowy, to tylko zajęcia, nikt inny w Busku niestety mnie nie chce odwiedzić chyba. Na za dużym zadupiu chyba mieszkam. Przyjechaliśmy sobie załatwić jakąś tam sprawę, plus pograć rzeczywiście troszeczkę poksy. Dzisiaj co? O 10 godzinie jest zmiana rajdów, więc może uda nam się... Która jest godzina w ogóle? 9.
9:20.
O, to spoko, może nam się uda dotrwać do 10, żeby jakaś Giratinka się pojawiła, czy ewentualnie jakiś nowy rajd. Mam też dużo jajek w ogóle, powkładałem sobie dużo jajek do...
Ja też, mam full.
O, i właśnie się wykluwają dwa. To poczekajcie, włączam nagrywanie ekranu. Dobra, i jedziemy. Dlaczego powkładałem jajka na prawo idziemy? Ponieważ dzisiaj robię ostatnią ścieżkę do misji na 72 poziom i brakuje mi cały czas bardzo dużo Stardusta, więc muszę sobie to nadrobić jajkami. Pokażę wam, jak to wygląda. Oczywiście Daily Incense zaraz odpalamy. Plus daily jajko też pewnie zaraz tam wyklujemy. Jakaś piątka wleciała. A, ta piątka jest słaba, ale wrzucę ją do tego darmowego inkubatorka.
Gdzie tak biegniemy?
A, w sumie to nie wiem, czemu tak szybko idziemy. Możemy troszeczkę zwolnić. Dobra, odpalamy wszystko, co się da. Okej, tam już startuje raid, ale on wystartował przed 10, więc w sumie to jeszcze nie ma 10, więc to będzie Genesect. Ale to sobie go może zrobimy. Mówiłem wam w ogóle o tym, ale Maria chciała się pochwalić.
Patrz, jaki fajny.
Co tam masz?
Tediursa.
<laughs> Słuchajcie, miałem animację tego jajka, chyba wam w ogóle gdzieś tam nagrałem. I coś tam zająłem się, chyba wchodziłem do sklepu i nie sprawdziłem nawet, co poleciało. I teraz sobie sprawdziłem, to był ten Totodile i mówię, a może seta. Wchodzę, patrzę, seta. No nie wiem, jakby kolejna seta, rozumiecie to? Fajnie, bo on chyba, jego ostatnia ewolucja ma Nie, on nie ma mega ewolucji, pomyliłem się, to nie ma Megasa, ale fajnie, kolejna seta Totodile'a. Pierwsza seta w ogóle z Daily Jajka. To teraz czekamy na pierwsze shiny z Daily Jajka. A ty co masz z Daily Jajka? O, złapałaś już?
Tego słodziaka.
O, też fajny. Zrobiliśmy sobie jednego Megasa i czas zrobić shiny checka. 3, 4. Nikt do nas nie dołączył, ale za wysoko klikasz. Trolujesz. Fe. A tutaj taka motywacja dla was na dzisiejszy dzień. Wygrać samym sobą. Czy to nie jest trafne? Rajdowe świry się odzywają, zrobiliśmy sobie Genesecta duo. Nikt do nas nie chciał dołączyć, ale zdajemy... O nie, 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 bez laki. Zdajemy sobie sprawę, że jest 9, 10 rano i niezbyt tutaj są jacyś chętni na rajdy. Dobra, gotowa? 3, 4, a żeby był czerwony. W czasie jak sobie złapę, to ja wam tam jakieś klipiki z jajkami puszczam, tak. W ogóle wydropiłem preewolucję tego elektrycznego Elektratiwa czy coś takiego. Bardzo się cieszę, bo nie miałem go w ogóle w Pokédexie, więc dostałem wpis. To była piątka, którą dostałem z cotygodniowych misji. No i takie piątki są super. Tam jeszcze leci preewolucja Magmara, którą też potrzebuję sobie zdobyć, ale prędko takiego jajka nie zdobędę. Ale chociaż tego małego elektrycznego mi się udało złapać, więc jestem bardzo zadowolony. Idziemy szukać dalej rajdów i robić daily incensa. Dziękujemy Pykensowi za dołączenie. Uratowałeś nas, żebyśmy nie ciechali tego 20 minut. Shiny czekujemy. Najwięcej obrażeń zadałem. 5500, co ciekawe. Dobra, 3, 4. No pewnie pyk ma shiny, nie? Daj znać, Pykens. A w międzyczasie tam gdzieś też jajeczka jakieś wykluwałem. Stwierdziłem, że tak jak wam powiedziałem, wsadzam te jajka do tych inkubatorów, one są naprawdę mega słabe. Ten Stardust, nie? Bardzo mi na tym zależy, więc tutaj te jajeczka, no tak jak widzicie, tam nawet nie może nic ciekawego polecieć, więc przedstawię wam moją konwersację z Marią. Maria tam złapała Shiny Lickitunga, tego takiego różowego, co jest żółty na Shiny. Ja sprawdzam, mówię, nie mam nic. Uwaga, przejście. I mówię tak, a ja pewnie jakąś setę mam nową. Wchodzę, patrzę, eventowy Froakie 100 IV. No i ja powiem wam tak, no mam troszeczkę chyba szczęście do tych setek, naprawdę ich trochę łapię. Zwróćcie uwagę, że Froakie, Totodile, wczoraj Munchtak, czy tam ostatnie dni Charizard, no trochę się ich łapie.
Trade'ów chyba już 3 razy miałeś.
Tak, z trade'ów miałem trochę tego, już mam 70 setek, więc jakoś ta kolekcja idzie. I teraz idziemy na... Ej, tam jest kolejny Genesect. No to chyba się skusimy. No to co, może tym razem 3, 4. Proszę.
Jest!
Gratulacje. No i powiedzcie mi, że ta kobieta nie ma szczęścia do Shiny. Pokaż wszystkie, które dzisiaj zapałaś.
I? Taki?
Genesecta, którego przed tym widzieliście, i to jest ten Lickitung. No kurczę, ja... A, no nic. No dobra, ja złapałem dwie setki, Maria ma 3 Shiny, ale też chciałbym Shiny jednego. Co mam z tym zrobić? Okej, a my jeszcze mamy do zrobienia kilka transferów, ponieważ ostatnio jak transferowałem, to zrobiłem transfer tak naprawdę tylko na Rayquazy, żeby sobie zobaczyć, ile tam poleciało tych cukierków XL i poleciało bardzo dużo. A tak naprawdę w zakładce transfer, tak jak widzicie, oh my god, mam tutaj wszędzie gwiazdki. Zobacz, co ja odwaliłem. Mam transfer na Mispirit.
Co ja zrobiłem? Czemu ja chcę transferować mi Spirit, Daniel? Dobrze, że trzeba... Weryfikujcie swoje listy, bo czasami tak... No jestem w szoku, że dałem na ten. No nic, jednak sobie będę musiał pozdejmować te gwiazdki dopiero wtedy, a będę to transferował. Postaram się wam to pokazać. My już wracamy do domu, troszkę zmarzliśmy. W międzyczasie gdzieś tam sobie jeszcze robiliśmy rajda chyba na Giratinę, więc dziękuję wszystkim też za dołączenie. Gdzieś tam sobie shiny czekowaliśmy w domu i muszę wam coś pokazać. Chyba nikogo to nie zdziwi, że Maria oczywiście druga Giratina w życiu złapała shiny. Masz nam coś do powiedzenia? Przeproś.
Nie. <laughs>
<laughs> Maria powinna przeprosić, bo zabiera za dużo shiny. No nie wiem, to jest po prostu niesamowite, że złapała dzisiaj shiny Genesecta i shiny...
Ej, wujek Pyk też ma.
Wujek Pyk? Nie, Ewelinka też złapała shiny.
Nie, pisał, że też ma.
I Pyk też złapał shiny, no to fajnie macie, ja nie złapałem. Idziemy teraz na Giratinę i Shadow Latiasa, więc może coś poleci ciekawego. Dobra, jak Maria będzie miała znowu shiny Giratinę, to musimy...
To co mi zrobisz?
<laughs> To nie wiem, nie będę sobie robił rajdów, bo ty zabierasz mi szansę ewidentnie na tego, że ty już masz 66, jakoś tam szybko sobie to wbijasz.
<laughs>
Dobra, 21 bolid, bardzo dużo. Gotowa?
Nie.
Maria, Maria, 3, 4.
Nie. <gasps>
Idź w pierony, no przecież to się w pale nie mieści. No przecież to się w pale nie mieści, no.
No to jest szokens.
No co?
Chcesz? Chcesz?
No co jest?
Chcesz? <laughs> Chcesz na trade?
Co teraz, zaraz będziemy Latiasa robić, też shiny zdobędzie. Będzie tak samo jak z tym Regigigasem Shadow.
Nie. Ale cyrki.
No to jest niesamowite.
Dobra.
Dobra, zrobiliśmy Latiasa. Aha, jeszcze musisz przeklikać sobie.
Kuba, dzisiejsze szczęście.
Dawaj, 3, 4.
No.
O, sorry za to, że tak machamy, ale zwykłe. <laughs> Idziemy teraz na Mega Banette, coś takiego. Nie mam jeszcze do niej energii, więc chętnie sobie zrobimy. Cześć widzowie, w kolejnym dniu, dzisiaj już mamy środę, czyli prawdopodobnie ostatni dzień, w którym biorę udział w evencie Halloween, żeby wam coś tutaj jeszcze pokazać. Zmierzamy ku tamtej Giratinie. Wczoraj Giratiny się pojawiły, troszeczkę już staramy się gdzieś polować na jakieś shiny. Bardzo mi się podoba wersja shiny tej Giratiny, więc chciałbym ją posiadać. Dzisiaj także mamy Raid Hour. Będę chciał się wybrać do miasta, mam nadzieję, że będę miał tutaj kogoś do grania. Czy coś się zmieniło od wczoraj? Brałem udział w Raid, nie w Raid, Spotlight Hour na Sinistea, ale nic nie poleciało. Jak mogliście zobaczyć, zostało mi 180, 170 tysięcy Stardusta, żeby wbić poziom. I chciałbym bardzo to dzisiaj dobić, chociaż może być ciężko, ale zobaczymy. I potem na kolejny poziom, co ja tam miałem? Chyba Purify 100 Pokemonów, 30 rajdów. Też nie będzie takie super łatwe, ale damy radę. Dajcie znać, czy macie też zbugowane te nowe jajka, bo jak widzicie, jest animacja wykluwania i potem nie jestem w stanie zobaczyć, co wyleciało, bo od razu mi przechodzi do animacji z doświadczeniem i dopiero potem sobie mogę zerknąć, co to za Pokemon. Skam trochę. Ja już robię Giratinę. Musiałem hostować z Pokegin, bo o tej godzinie to nie ma niestety graczy żadnych. Jest w ogóle 9:27, jakby ktoś się zastanawiał. I zaraz sobie shiny czekujemy ją. Daily Incense'a gdzieś tam też w tle klikam, ale tylko dzisiaj chyba 15 minut, bo jeszcze... A nie, pół godziny cały czas jest z przepustki. I zobaczcie, jak tutaj tak całkiem ładnie. Jakieś tam jeziorko, przyjemnie się tu gra. No i dzisiaj też jest całkiem ciepło, więc Maria wczoraj miała dwie shiny Giratiny na 3 zrobione. No to co, ja dzisiaj nie będę miał shiny? Tak jest, dziękuję wam za doświadczenie, ale ja chcę zobaczyć, Z czym mam do czynienia w trakcie mojej łapanki. No, kurde, ile to jest klikania. Zawsze za wcześnie włączam nagrywanie. 3, 4. Nara. Chciałem się jeszcze odnieść do miniaturki. Ja naprawdę przez cały tydzień próbowałem złapać tą antyczną Sinistea. Próbowałem złapać Shiny Sinistea, antyczną Sinistea i powiem Wam, że totalna, totalna kaplica. A co ciekawe, naprawdę dużo tych sztuk udało mi się złapać. Transferowałem ich naprawdę bardzo dużo i no nie udało się. Wiadomo, że jeszcze ten event będzie trwał, ale ja Wam ten odcinek chciałem puścić w czwartek, więc dzisiaj środa jest ostatni dzień, ale jeśli ją złapę, to się pewnie pochwalę w jakimś następnym materiale. Mamy godzinę 17:52 i za 8 minut zaczynamy Raid Hour. Przyjechałem sobie do miasta, będą ze 3 osoby, więc sobie troszeczkę kilka sztuk zrobimy. Szczególnie, że to będzie tylko jedna godzina, żeby złapać Giratinę w wersji Origin, czyli tej latającej, bardzo ją lubię, więc no cóż, będziemy próbować, słuchajcie. Pokażę Wam, potem jeszcze z Wami pogadam i pokażę Wam jakieś łapanki, shiny checki, o. No siema, już jestem po Raid Hour. Powiem Wam, że jest tak pierońsko zimno. W ogóle mieliśmy być 3 osoby, przyszła jedna osoba, ale co ciekawe, potem spotkaliśmy jeszcze dwie jakieś losowe osoby, które też grały u nas, więc sobie porobiliśmy rajdy, ponagrywałem Wam ekran. W sumie teraz widzicie wszystkie shiny checki. Zrobiliśmy równe 9 sztuk. Kurde, niestety na 10 już nie zdążyliśmy, było w ogóle 55 i ten raid się już skończył. Poczekajcie, pasy. Dobra, więc zrobiliśmy 9 sztuk i jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. W ogóle bardzo dziękuję wszystkim remoterom, którzy dołączali na remotach. Trochę hostowałem z Pokegina, ale też dużo ludzi dołączało właśnie na remotach, więc dziękuję wszystkim z friendlisty, co wbijali. I teraz tak, jeśli chodzi o łowy, to prawdopodobnie najlepsza sztuka, jaka była, to jest ta, czyli 2082 CP z full ataku, ale miałem też jeszcze, boże, mam takie skostniałe ręce, że ciężko mi przewijać te boksy. O, jeszcze taką mam 14, 14, 14 i szczerze nie wiem, którą sobie wziąć do power-upowania. Wiem, że będą hejterzy i będą mówili, że żadna się nie nadaje, ale mam to gdzieś. I jakąś z tych sztuk na pewno będę sobie chciał wymaksować. Tak jak widzieliście, aha, mówiłem już chyba o Sinistea, tak, że no na ten moment na razie lipa, jeśli chodzi o łapanie czegoś fajnego, ale jeszcze sobie pewnie będę dalej w tym tygodniu gdzieś czegoś szukał. Ja ucinam tak naprawdę film już w środę, ponieważ tak harmonogram mi mówi, że w czwartek muszę puścić ten odcinek, dlatego no nie jest kompletny ten event halloweenowy, ale prawdopodobnie końcówkę jeszcze dogramy w następnym materiale. Nie wiem, co to w ogóle będzie. Na razie w sobotę wleci zapowiedź listopada. Wow, to już jest w ogóle niesamowite, że jest listopad. Fajnie, jestem bardzo zadowolony z tego dnia, troszeczkę udało się pograć, a zobaczmy, może jeszcze jakaś seta, może catcher jakąś setę złapał. Boże, bo tak mi ciężko pisać, przysięgam, mam takie zamarznięte ręce. A i może jeszcze jakieś shiny, bo w ogóle przecież nie patrzyłem tych... Nie, nic mi nie poleciało, ani shiny, ani seta, ale 9 sztuk Origin Form Giratiny i jestem zadowolony. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia, pozdrawiam!